Dużym refleksem oraz kondycją fizyczną wykazał się zarówno ochroniarz jednego z sieciowych sklepów spożywczych, jak i strażnicy miejscy. Pierwszy ruszył w pościg za mężczyzną, który ukradł alkohol, a funkcjonariusze natychmiast pośpieszyli z pomocą.
Dostaliśmy dyspozycję od dyżurnego, ażeby przyjechać, prawda, do naszej siedziby, gdyż na miejscu jest osoba zgłaszająca, ochroniarz, który zgłaszał, że będąc w pościgu za osobą, która ukradła butelkę drogiego alkoholu, yy, udał się za nią w pościg i przyszedł do nas, żebyśmy mu pomogli, prawda? Yy, razem z ochroniarzem udaliśmy się w rejon, gdzie na miejscu przy skwerze został on rozpoznany przez ochroniarza i został przez nas przewieziony na komisariat trzeci, Paderewskiego tutaj w Kielcach u nas, do dalszych czynności.
Podejmując interwencję, nigdy nie wiemy, czy będzie to mniej czy bardziej poważne wykroczenie, czy też przestępstwo. Natomiast jesteśmy zobowiązani reagować na każde zgłoszenie.
Z rozmaitymi interwencjami do Straży Miejskiej w Kielcach mieszkańcy dzwonią czy przychodzą codziennie i są to bardzo różne zgłoszenia.
Do strażników podbiegł mężczyzna i mówi, że zauważył, wchodząc do swojego domu, wyłamany zamek. Strażnicy podjęli natychmiast interwencję. Na miejscu zastali, obezwładnili dwóch włamywaczy. Zdarzają się zgłoszenia dotyczące okradania nietrzeźwych, którzy zasnęli gdzieś na przystanku. Pamiętam też taką interwencję, gdzie strażnicy zareagowali na krzyk kobiety ze sklepu. Dzielna pani sprzedawczyni próbowała udaremnić kradzież. Jesteśmy po to, żeby pilnować porządku.
Telefon alarmowy do Straży Miejskiej to numer dziewięćset osiemdziesiąt sześć.